Cześć. Załóżmy, że chcemy poznać częstotliwości drgań własnych dla takiego oto teownika. Posiada on takie oto wymiary oraz jest wyciągnięty na tysiąc milimetrów. Uruchamiamy sobie dodatek odpowiadający za symulację. Przechodzimy do niego. Uruchamiamy sobie nowe badanie. Wybieramy częstotliwość. Zatwierdzamy i sugerując się tutaj właśnie paskiem, w tej kolejności powinniśmy wszystkie nasze obciążenia oraz umocowania dodawać. Pierwsze, co mamy tutaj, to jest materiał. Mamy nieokreślony, więc należy go określić. Klikamy na to. Możemy sobie wybrać albo jakiś stop aluminium, albo stali. W moim przypadku niech to będzie stal węglowa. Następne co to utwierdzamy ten oto teownik. Załóżmy, że jest on z tej strony przytwierdzony do jakiejś powierzchni, jest nieruchomy i następnie jedyne, co już potrzebujemy, to tylko utworzyć siatkę oraz uruchomić badanie, ponieważ na częstotliwości własne nie wpływają obciążenia w istotnym stopniu. Więc przechodzimy sobie utwórz siatkę, otwieramy sobie tutaj zakładkę parametry siatki i na przykład my tutaj możemy sobie zaokrąglić do sześciu milimetrów i automatycznie zmienia nam się siatka. Możemy też używać tego suwaka na przykład. Jeżeli chcemy zrobić gęstszą siatkę, to zmniejszamy boki naszych czworościanów, a jeżeli chcemy zrobić bardziej gruboziarnistą siatkę, to zwiększamy te boki. Zatwierdzamy, siatka się wygenerowała. Klikamy uruchom badanie. Wszystko się powiodło. Pojawiła się nasza pierwsza postać drgań i częstotliwość rezonansowa pierwsza wynosi około osiemnastu herców. Jeżeli chcemy to jakoś sensownie porównać, możemy sobie kliknąć prawym na wyniki i przejrzeć listę częstotliwości. Mamy naszą częstotliwość oraz częstość w radianach na sekundę. Możemy sobie tutaj podejrzeć właśnie prościutko, ładnie przedstawione wszystko jest. Możemy to zamknąć. Następne co to możemy sobie na przykład tutaj dokładnie podejrzeć, jak by nam drgał dany element. Jeżeli klikniemy na to prawym, damy animuj.
No, domyślnie uruchamia się to bardzo szybko, więc sobie możemy zmniejszyć tutaj prędkość i podejrzeć, jak wyglądają takie drgania. Wychodząc, zatwierdzamy. Następne, co możemy sobie podejść tutaj do naszej postaci drugiej. Tak samo prawym animuj i na przykład tutaj widzimy, że drgania zachodzą w osi Y. Wychodzimy z tego i na przykład kolejne, co chcemy zobaczyć, to zestawienie tych wszystkich postaci drgań. Klikamy prawym, porównaj wyniki, zatwierdzamy i SolidWorks generuje nam taki oto podzielony ekran z opisami co, jak i gdzie jest ustawione. Jeżeli na przykład chcemy sobie to przearanżować, żeby mieć tutaj pierwszą postać, a tutaj drugą, a nie trzecią, te ekrany są interaktywne i możemy na nich normalnie klikać i działać. Można tutaj również użyć przycisku do wygenerowania obrazu z tych wszystkich naszych badań, ale możemy z tego już wyjść. Jedno, o czym jeszcze warto pamiętać, bo na przykład jakbyśmy chcieli więcej sobie różnych amplitud, tak jak tutaj to SolidWorks nazywa, wygenerować, to prawym klikamy tu u góry, wchodzimy we właściwości i zwiększamy liczbę częstotliwości, dla których to badamy. No i potem dajemy zastosuj i zatwierdzamy. I to by było na tyle.